Witam wszystkich serdecznie. Na początku mojego filmiku chciałem Was poprosić o kliknięcie tego guziczka czarnego subskrybuj. Bo zbieram te subskrypcje i zbieram, i zbieram. No dobra, a teraz do rzeczy. Przyjechały baterie. Powiększamy magazyn energii o 100%. Czyli w domu są już 4. 4 następne przyjechały. Tak Wam chciałem pokazać, jak wózeczek udźwignął. No tu są 3, dobrze widzicie, ja też widzę 3. Wózeczek udźwignął 3, więcej nie chciałem na niego nakładać, bo ma lekko na plecach 80 kg. I dał radę na spokojnie. No dobra. Trzeba je rozpakować i posprawdzamy. Do zobaczenia za chwilę. No dobra, sprzęcik mamy rozpakowany. Nie będę reklamował sprzedawcy ani firmy, bo towar niesprawdzony nie nadaje się do polecenia. W każdym bądź razie mogę pokazać tak. Waga 24,4, czyli mieści się powiedzmy w normie. W specyfikacji było 24. Mogłoby być ciut więcej, no ale zobaczymy, jak się będą sprawować. Zaraz je pomierzymy. Ciężkie te klamoty. Do każdego mamy śrubki. Chociaż w aukcji nie było, już miałem czarne wizje. No dobra. Tak, żeby nie było. Jedziemy po kolei. 12,85. Następny, proszę, wycieczki. 12,85. 12,85. 12,82. No, powiem Wam szczerze, przy poprzednich było większa rozbieżność. Tu nie ma praktycznie rozbieżności wcale. Także tak to. Teraz trzeba zarobić oczka na kablach.
I przetransportować do domku. Także zwiększamy pojemność magazynu z 400 Ah na 800 Ah. To jest jeszcze mało. No ale niestety ceny są takie, że aż kapcie spadają. No chyba to by było na tyle, co Wam na razie mam do przekazania. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Łapka i subik. Szczególnie tą subskrybuj. Tak, tak, tak. Na razie.